Witajcie w Sanktuarium. Serwus. Pewnie przywykliście już do recenzji sprzętów AGD, więc tym razem mamy dla Was coś zupełnie innego. Ja jestem Piotr z Neonet i dzisiaj będę grał w grę. Większość z Was na bank kojarzy albo chociaż słyszała o serii Diablo. Dla tych, którzy jednak nie mieli tego zaszczytu, jest to fabularna gra akcji polegająca na przemierzaniu świata i walce z potworami, które go zamieszkują, aby finalnie pokonać bossa. I tym razem może to nie być Diablo. W końcu, kto by nie chciał wygrać z demonami, pomiotami szatana czy piekielnymi sługusami. Tyle teorii. Idziemy bić mobki. Dzięki uprzejmości znajomego, który ma znajomych ze znajomościami, mieliśmy zaszczyt przedpremierowego testowania bety Diablo 4. We wczesnym dostępie istnieje możliwość grania trzema postaciami. Barbarzyńcą, Jatne, łotrem oraz magiem. Leviosa. Łącznie będzie ich 5, ponieważ dojdzie jeszcze nekromanta oraz druid.
Śniło mi się, że byłem niedźwiedziem.
Zagrajmy więc i sprawdźmy, co oferuje nam wczesny dostęp. Okazuje się, że znajomych wcale nie było tak mało i trzeba było trochę poczekać na swoją kolej. Po tych drobnych perturbacjach i łącznie kilkunastu godzinach spędzonych w grze, mogę śmiało stwierdzić, że jest dobrze i bawiłem się miodnie. Gra ma atrakcyjną oprawę graficzną, jest sporo zadań pobocznych, mnóstwo znajdziek i wrogów. Twórcy zadbali o mroczny klimat nawiązujący do starszych odsłon, jak Diablo 2, a nawet owy mrok pogłębili. Detale jak ogień czy śnieg są wyraźnie widoczne i cieszą oko. Drzewko rozwoju postaci natomiast jest małe. Bazujemy tylko na określonych umiejętnościach postaci oraz statystykach przedmiotów. W porównaniu do poprzednich serii jest to okrojone rozwiązanie, które może mieć swoje plusy, jak i minusy. Mnie to mocno nie przeszkadzało, ale warto o tym wspomnieć. Jest też kilka ale, ale o tym później. W sumie czwarta część serii gier ze stajni studia Blizzard daje nam nie tylko przyjemną oprawę graficzną, nawiązanie do tych prawdziwych, mrocznych klimatów Diablo,
Tylko nie mów nic o trójce!
ale także możliwość kooperacji z innymi graczami i co najważniejsze, można pogłaskać pieska. Przynajmniej tak mówili twórcy. Mi się nie udało. Obszarów do zbadania będzie 5. Beta dawała dostęp do jednego, ale mi to wystarczyło, żeby wiedzieć, co będę robić w czerwcu na premierę. Będę w pracy.
Wróćmy na chwilę do ale, żeby nie było tak cukierkowo. To był wczesny dostęp do bety, więc nie dało się nie zauważyć kilku niedociągnięć, jak lagi, mało chwytliwa muzyka, czy krótkie i mało sensowne questy poboczne. Jeszcze raz to podkreślę, to był wczesny dostęp do testów bety, więc jeśli twórcy spełnią obietnice i naprawią błędy, które zgłaszali im gracze, mamy potencjał do kolejnej udanej odsłony serii, która może i nie będzie dawać tak szczegółowych możliwości rozwoju postaci, natomiast będzie sprawiać frajdę z samej rozgrywki. Nawet osobom zapracowanym na co dzień, które nie mają czasu siedzieć w swojej piwnicy po nocach jak ja i expić czy kalkulować staty po kilkanaście godzin, żeby w końcu ubić legendarnego moba. <laughs> Żartowałem. Ja nie mam swojej piwnicy. Pomimo kilku niedociągnięć i niedosytu przez brak dwóch kluczowych postaci, bawiłem się naprawdę świetnie i poczułem klimat, którego brakowało mi od wielu lat. W końcu to typowy hack and slash. Pozostaje mi tylko życzyć Wam udanych podróży po sanktuarium i wielu wygranych walk ze złem. Powodzenia. Przyda się.